Witam, ja jestem Gold i jest to naprawdę specjalny odcinek. No bo wiecie, święta są już tuż tuż, przygotowałem dla was z Eksplozją bardzo ciekawy odcinek, czyli quiz z Genshina na 5000 subskrypcji, za które ja wam bardzo, ale to bardzo dziękuję.
Witam, Eksplozja to ja i dzisiaj zobaczę razem z wami, czy ten złoty chłopiec Gold cokolwiek w tej grze wie. I jeśli tak, to ile? Przygotowałam dla niego 20 pytań, 6 dosyć prostych, na które większość graczy odpowie, 6 średnich, gdzie trzeba troszkę pomyśleć, 6 trudnych, z którymi Gold będzie miał dosyć ciężko oraz 2 ekstremalne pytania na koniec, na które bardzo mało osób odpowie poprawnie.
Co ciekawe, niektóre pytania były nadesłane przez widzów. No a skoro to wszystko już wiecie, to upewnijcie się, że wasze ciała są w wygodnej oraz zdrowej dla was pozycji i zapraszam. No dobra, więc ja jestem Gold, jestem Chongyunem, Eksplozja jest Kukisią, no i będzie prowadzącą, która będzie mi zadawać bardzo ciężkie pytania oczywiście.
Bardzo proste właściwie.
Bardzo proste, mówisz?
No, myślę, że są w miarę proste.
Mhm. Ja myślę, że ona tak mówi, żebym po prostu potem się jeszcze bardziej ośmieszył, jak nie będę czegoś wiedział.
Sądzę, że na większość odpowiesz.
No dobra, no to <laughs> lecimy z pierwszym pytaniem.
Okej, więc zaczynamy od pytań łatwych. I pierwsze pytanie brzmi: kto został przyjaciółką Collei w mandze?
To tyle?
To tyle.
No słuchaj, ona miała wielu przyjaciół, ale domyślam się, że chodzi o naszą Baron Benny Girl, czyli Amber.
Dokładnie tak. Brawo.
Dobra, no to <laughs> fajnie, fajnie, fajnie. Takie dosyć proste. Jak ktoś czytał mangę, to wie, jak ktoś nie czytał, to raczej.
Raczej też wie.
Znaczy no, możliwe, bo jeszcze z event był. A, tak, no dobra, no to lecimy kolejne pytanie.
No. Ile było Descenderów?
Ile było Descenderów? Dobra. No, Descenderów jest czterech, z tym, że jeden nie żyje, więc no odpowiedź jest czterech było, ale jeden już zmarł.
Weź nie kombinuj, po prostu pierwsza myśl, dobra myśl.
No to po prostu jest czterech Descenderów.
Tak, dokładnie tak. Nie ma co kombinować w tym momencie. Okej, pytanie następne. Jaką funkcję w Knights of Favonius pełni Lisa?
Ona jest... Jedyny pamiętam, jak jest taki... Jest komisja w Mondstadt, gdzie przy bramie stoi chłop i cię pyta o jakiś quiz z ten...
Tak.
Tak. I tam właśnie pyta, jaką funkcję pełni Liza, coś tam, coś tam. I jest tam coś tam, coś tam i zawsze mi się to myliło, ale ona jest librarian, czyli bibliotekarka po prostu.
Bardzo dobrze. I teraz uwaga, skup się, bo nie chcesz się wyłożyć na tym pytanie. Ile aktualnie osób należy do Fatui Harbingerów?
O Jezus ma... Dobra, o, dobra.
Nie wyłóż się.
Aj, dobra, no to powiem tak, ja już nie umiem liczyć, nie, ja w ogóle z matematyki to jestem... Nie no, dobry jestem. Dobra, wracając. A więc tak. Harbingerów normalnie jest 11, ale dobra, inaczej. Idziemy numerami. 11 Tartaglia. 10 nie znamy, więc nie ma, więc go nie liczymy. 9 chyba Pantalon. 8 to była chyba Signora, ale ona nie żyje. 7 to był... Nie wiem, kto jest siódmy, ale pewnie Sandrone. Tak, Sandrone chyba. Szósty to był Scaramouche, ale teraz jest Wandererem, więc go nie liczymy. Piątym to był Pulcinella. Potem czwarty Arlecchino, Columbina, Dottore, Piero i Capitano. Wyszło mi 9. Czy to jest poprawna odpowiedź?
Wiesz, Pierro teoretycznie do Harbingerów nie należy, ale w mojej odpowiedzi się to zalicza, w sensie napisałam w odpowiedzi, że jest to 8 plus Pierro, więc zaliczę ci to.
Tak, rozumiem, że Piero liczysz jako tego dyrektora Fatui.
Tak, bo Pierro jest dyrektorem Fatui, a nie Fatui Harbingerem, ale no mimo wszystko można go, wydaje mi się, jako zerowego Harbingera zaliczyć, nie wiem. Dlatego napisałam 8 plus Pierro, ty wymieniłeś Pierro, więc załóżmy, że masz dobrze.
No dobra.
Okej, no tu nie powinieneś się wyłożyć. W jakich okolicznościach Kaja zdobył swoją wizję?
Myślę, że po prostu chciał się utopić, ale mu się nie zadziałało. A nie, to czekaj, Freminet.
<laughs> Zła odpowiedź już nie może.
Nie no, nie, <laughs> spokojnie. To był żart. Kaja zdobył swoją wizję przy walce z Dilukiem, gdyż Diluc dowiedział się, że Kaja jest szpiegiem i no. I tyle. <laughs> No w sumie tyle. Czy to jest dobra odpowiedź?
Tak, to jest dobra odpowiedź.
No i Bailamos. I teraz są pytania średnie.
Nie, jeszcze jest ostatnie pytanie w łatwych.
Okej.
Kto rządził w Teyvat przed Archonami i Celestią?
Rozumiem, że chodzi o smoki.
Tak, chodzi o smoki.
Dobra. Bo teoretycznie jeszcze chyba przez krótki okres rządził Primordial One, ale nie wiem.
Ale to się zalicza do Celestii.
Mówisz? Okej.
No. To teraz lecimy do pytań średnich, z którymi wydaje mi się, że się sobie poradzisz z większością, ale z niektórymi, no w sumie zaraz się przekonamy. Pierwsze pytanie z tej kategorii brzmi: jakie jest imię i nazwisko Signory?
<laughs> Okay. O, <laughs> panie kur...
Przypominam, że robiłeś jej historię, więc powinieneś...
Rosalind Kruczka Lofe Hotter. Czy jakoś tak.
Loche Falter.
Loche Forter, Loche... Czy ja wyglądam, jakbym umiał niemiecki?
Loche Falter.
Czy to jest kurs języka niemieckiego?
Dobra, ale wiesz, o co chodzi, więc ci zaliczymy. Teraz się skup.
No, skupiam się.
Ile typów zwierzaczków może stworzyć oceanid?
O kurde, ej, to jest dobre pytanie. Dobra, może stworzyć dzika, może stworzyć to gówno co lata i nie da się go dociągnąć połową postaci i może stworzyć ten. To co robi to, jeszcze żabkę może stworzyć i wiewiórkę może stworzyć. O jeny, ale czy coś jeszcze? Mi się wydaje, że kraba jeszcze może stworzyć. Ale to jest 6, ale czy jeszcze coś? Mi się wydaje, że... Kurde no... Wydaje mi się, że chyba więcej nie, ale nie wiem, dobra. Dobra. Więc tak, lądowe to jest dzik, to jest żabka, to jest wiewiórka i to jest krab. I są jeszcze ptaki, które latają i ptaki, które stoją z tyłu i atakują tam co x sekund. I to jest, które oceanid, w sensie Rochidea of Love, tam, tak.
Tak, chodzi o tego wodnego oceanida.
Dobra, no to mi się wydaje, że 6 jest prawidłową odpowiedzią.
No to powiem ci, że musisz pomyśleć jeszcze trochę.
Jeszcze trochę muszę pomyśleć?
Jeszcze trochę musisz pomyśleć.
No dobra, czyli nie 6 chyba, chociaż kurde. Może mnie podpuszczasz.
A może ci podpuszczam? Jest taka możliwość?
Aha. Ale no dobra. Czekaj, jeszcze jest... Może coś z Abyssa pamiętam, bo mi się wydaje, że może być jakieś zwierzątko, ale jakie to by było? Co? Panda? No kurde nie. <laughs> Wyobraziłem sobie hydrogłowę.
Słodko.
Kurde, nie wiem w sumie. Kurde, zmieniła się, kurde, pogoda, hopie.
No.
No, teraz to jest tak klimatycznie.
A póki tak myślę, że cały czas patrzę, jak mini Cloud Retainer lata góra, dół, góra, dół. To jest jakby moje zajęcie teraz.
Tak. Jeszcze jak się świece palą, chociaż myślę, że może nie powinny się tak palić, bo zaraz jakiś pan z gaśnicą pójdzie i je zgasi. Znaczy co? Czy to jest kacz? Czy jest... Nie no, teraz ja nie wiem. Czy nie wiem, czy ty mnie podpuszczasz, czy nie.
<laughs>
Czy może być kaczka?
Czy może być kaczka?
Ej, mi się wydaje, że tak, jest kaczka! Tak, kaczka, 7.
To jest twoja ostateczna odpowiedź.
Tak.
No to źle, jest 6.
Nie, no...
<laughs> Żartowałam, jest 8.
8?
Jest 8.
No to jedno pytanie nie odpowiedziałem dobrze, no ja myślę, że teraz to w ogóle...
A dałam ci szansę, żebyś się <laughs> zastanowił.
No słuchaj, no, ja mówię, w matematyki dobrze nie
Dobrze, dobrze. Następne pytanie jest pytaniem obrazkowym, więc ci je pokażę.
Dobra.
A pytanie brzmi, do której postaci należy ten talent?
Dobra.
Nie, to sobie jaja, że mnie robisz, nie?
Nie robię sobie z ciebie jaj.
Nie no.
Specjalnie pokolorowałam to na różowo, żeby żywioł nic ci nie mówił.
Właśnie przez to, że pokolorowałeś na różowo, to to w mojej głowie jest takie, nie no, to musi być Wanderer, a kurde, jest różowe. Może to jednak jakaś Kuki albo Raiden. Tym bardziej, że Raiden ma bardzo podobne skille, chociaż nie, no Raiden...
Może... Nie wiesz w sumie?
Dobra, szczerze powiem... Dobra. Wanderer jest super postacią, myślę, że dałaś jego. Ostatecznie Wanderer.
I to jest prawidłowa odpowiedź.
Jest, dobra.
Jest to talent z pasywki.
Pasywki.
To jest pasywki jakieś.
To jest chyba druga, nie?
Nie pamiętam która, ale pamiętam, że przeglądam YouTube'a, gdzie jakaś tam osoba robiła typu zgadnij postać po talentach i było to, i to było takie oczywiste, ale jednak prawie nikt nie zgadł, to stwierdziłam, że to dam. Zwłaszcza, że Wanderera lubisz i byłoby głupio, gdybyś się tutaj źle odpowiedział. Wymienię ci teraz 4 postacie, a ty mi powiesz, która z tych postaci ma urodziny w grudniu. Uwaga, uwaga.
Okej.
Kaja, Zhongli, Wanderer, Thoma.
Zhongli, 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 31 grudnia.
O ty fanie Zhongliego.
Nie, nie, ja nie jestem fanem Zhongliego. Po prostu przygotowywałem tą teorię o Zhongli.
Gotowy?
To wiedziałem, kiedy ma urodziny.
Kolejne pytanie brzmi, kim była Vanessa i co zrobiła?
Dobra, dawaj. Vanessa była dziewczyną i zrobiła... <laughs>
Wow.
I co zrobiła?
Wow.
Urodziła <laughs> się i umarła i ten... No dobra, dobra, a tak szczerze to Vanessa była postacią z mangi w prologu, która była z jakiegoś ludu koczowniczego, ale zastała Mondstadt, które było pod dyktaturą klanu Lawrence i potem ten klan robił takie smutne rzeczy, że chyba oni tam zostali, czy coś takiego, żeby pomóc, ale potem zostali zniewoleni, a Vanessa tam miała walczyć z gladiatorami, ale ten główny chłop, ten Lawrence się wkurzył i mówił, że ona jest useless i tam dalej, i tam potem dał jej, że jeżeli pokona następnego wroga, to daje jej klucz, kurde, do tego, do całej, znaczy nie klucz, tylko po prostu władzę w Mondstadt. I ona pokonała tego za pomocą Ventiego, więc, że tak powiem, uwolniła Mondstadt spod władzy klanu Lawrence. O, tego dokładnie szukałem. Oczywiście z pomocą Ventiego. No i w sumie tyle.
No i teraz pytanie za 100 punktów. Co zrobiła potem? Co zrobiła w Mondstadt jeszcze?
To założyła Knights of Favonius chyba? Tak.
Okej, to jest pełna odpowiedź, więc jest git wszystko.
Dobra, dawaj kolejne pytanie.
Zostało ostatnie pytanie z kategorii średnie, ale z tym myślę, że sobie poradzisz akurat.
<laughs> Haha. No.
Dlaczego Rukkhadevata zrobiła się mała?
Bo małe jest słodkie?
Nie no, a tak serio to zrobiła się mała, ponieważ użyła swojej mocy, aby wytępić zakazaną wiedzę z Sumeru. Co prawda jej się to i tak w pełni nie udało, no ale taki był jej plan i nawet większość się udało, o ile to pamiętam.
No, gituwa, gituwa. I teraz są pytania trudne. Czy jesteś na nie gotowy?
No, na średnich się wyłożyłem, więc dawaj.
Dobra, tylko jednym się wywaliłeś chyba.
No, dawaj.
Jaki energy cost ma Burst Diluca? <laughs> No co, myślałeś, że wszystkie będą z lore? Nie ma tak łatwo.
No dobra, spoko. Więc jeżeli chodzi o Diluc Energy Cost, to powiem tak. Myślę, że jest to coś między 20 a 80.
<laughs> Wow.
A ile mogę się pomylić?
O zero?
Dobra, szczerze myślę, że to nie musi być 80. Myślę, że to może być 60 albo 80. Raczej 40 nie, on ma trochę duży ból. A, dobra, dam 80.
<laughs> No to się pomyliłeś dwukrotnie. Jego energy cost 140.
<laughs> Serio? A przecież ja na nim nigdy nie mam ulta, jak gram.
Też mnie to zdziwiło.
Nie, no przecież to niemożliwe.
Też mnie to cholernie zdziwiło, ale sprawdziłam i faktycznie tak jest.
Co jest?
No jednak. Dobra, kolejne pytanie. Ile czasu temu skończyło się Archon War?
2000.
Dobrze.
O, to było akurat łatwe.
No wiesz, nie dla wszystkich. Okej, teraz się skup. Wymień 6 postaci pochodzących z Khaenri'ah.
6?
6.
Przecież ja tyle nawet nie znam.
Powiem tak, ja zapisałam w poprawnych odpowiedziach, chyba jest ich 10 w poprawnych odpowiedziach.
Dobra. Dobra. Dainsleif.
Brawo.
Chlothar. No to już mamy dwójkę. <laughs> Ten. Z Khaenri'ah pochodził ten. Irmin, król Khaenri'ah. Myślę, że pochodził z Khaenri'ah. Znaczy <laughs> pewnie na pewno pochodził z Khaenri'ah, nie? Ale no. No więc już trzy osoby. Mamy jeszcze, dobra, tak na czystą logikę, czy Kaja? No kurde, Kaja mógłby pochodzić, ale teoretycznie ma wpisane w Monster, więc ja bym wolał go nie dawać jako postać z Khaenri'ah. Natomiast idąc dalej, mamy... No jak się nazywał ten chłop ze Story Questa Dainsleifa? Jak się on... Znaczy Story Questa Dainsleifa, co ja gadam. A ten chłop chyba się nazywał... No oj, nie jestem pewien. Kurde, znowu się dzień zrobił. Ty, a może... <laughs> A! Rhinedottir! No przecież, jak mogłem zapomnieć o Gold? No a sporo Rhinedottir, no to Durin. A sporo Durin, no to Susbedo. Susbedo? Czy Susbedo został stworzony? No to Albedo został stworzony na pewno w Henry i wydaje mi się, że jest z Henry.
To już jest 6 podanych?
Tak.
No to załóżmy, że masz git.
O, jakie tam były poprawne odpowiedzi?
W odpowiedziach dałam Dane, Kaja, Albedo, Gold, Pierro, Klotar, Caribert i Halfdan.
A, Kari.
Okej. Który Bóg rządził kiedyś Watatsumi Island i co się z nim stało?
To był Watatsumi Yomikami, znany jako Orobashi i stało z nim się to, że stwierdził, że chce z Raidenką się pobić, ale to nie była zbyt mądra decyzja, bo Raidenka nie dość, że tylko mu głowę odcięła, czy tam ogon, czy go przecięła po prostu na pół, to jeszcze przecięła wyspę.
Tak jest. Uwaga, jak nazywa się Goddess of Flowers?
Orzesz ty! Dobra. Goddess of Flower. Ojej, to jest Nabu, Mabu, Mibu, Nababa.
<laughs>
Jak to... Ja pierdykam, no ej, no nie wiem.
No co? <laughs> Trudne, trudne. Szczerze mówiąc, ja tego nie wiedziałam.
Nabumina jakoś tak chyba, ale... Nie wiem, kurde. Nie wiem. Padisarach, kurde. A może chodzi o Rukkhadevata? Ho,
Od kiedy Rukkhadevata to jest Goddess of Flowers?
Od nigdy. Nie no, dobra. Nabumina jakoś tak.
To jest twoja ostateczna odpowiedź.
No.
Nabu Malikata.
No nie, no przecież to jest, no nie, no.
Dobra, ale załóżmy, że jest pół punkta, bo imię masz dobrze.
Nabu Malikata, Nabumina. To ja myślę, że tam nikt się nie obrazi.
No, zwłaszcza Nobu.
<laughs> Nabu.
Okej, kolejne pytanie jest znowu pytaniem obrazkowym, a pytanie brzmi, jak nazywa się ta broń?
Mam ją pełną podać nazwę?
Pełna nazwa, jeszcze przy literu, nie no, żartuję, aż tak to nie. Jak nazywa się ta broń?
Heran Gepaku Futsu?
Haran Geppuku Futsu.
Ja nie jestem, kurde, etymologiem.
Dwie literki źle. Nie no to...
To ja myślę, że 0,9 punkta zdobyłem. <laughs> Ale słuchaj, no słuchaj, wishowała się na tą broń.
Tak, tak.
Niestety dostało się Sand Scarlet jakąś broń do Cyno, ale co to tam.
No dlatego stwierdziłam, że dam to pytanie, bo jestem ciekawa, czy w ogóle znasz nazwę broni, na którą chciałeś wishować.
<laughs> Trochę coś kojarzyłem, nie? Haran Gepaku Futsu, czy jakoś tak.
No, no. Tak, tak.
Dobra.
A teraz są pytania extreme.
Dwa pytania extreme.
Dwa pytania extreme, na które wątpię, że odpowiesz, ale jeśli odpowiesz, no to kurde, nie wiem, mistrzem jesteś.
Dobra, dawaj.
Jaki tytuł ma Neuvillette? Chodzi oczywiście o tytuł, który się wyświetla na banerze.
W sensie jak się...
Za każda postać ma tak jakby swój tytuł, który jak masz baner, to się wyświetla imię i na dole ten tytuł tej postaci.
Czy to jest po łacinie?
Nie.
To jest po angielsku?
To jest po angielsku.
Morn of From kurde, nie wiem.
<laughs> Nie.
Jak?
Czekaj, to jest trudne do przeczytania. Ordainer of Inexorable Judgment.
O kurde, nie, dobra. Myślałem, że wiesz, że najpierw chodzi ci o ten tytuł taki inny, jak, nie wiem, jak Zhongli ma Wagno Mundo czy coś takiego, ale no niestety.
Okej, następne pytanie zrobiłam troszeczkę prostsze, żeby jednak... Żebyś jednak miał szansę odpowiedzieć.
Na pytanie extreme.
Tak, to jest pytanie extreme. Myślę, że jest na to szansa, że odpowiesz, jest szansa na, nie wiem, pół punkta czy coś. A pytanie to wymień 5 imion Wanderera plus pełna nazwa jego bossa.
Wiesz, 5 imion Wanderera to jest część bardzo prosta, ale pełna nazwa bossa.
No to dawaj 5 imion Wanderera.
Dobra, 5 imion Wanderera. Kunikuzushi, Scaramouche, Wanderer, Kabukimono i Ballader.
<laughs> To wymień szóste.
Tak jak go chcemy nazwać. Dziękuję. Czyli w moim przypadku plus Bodanshi. Dobra. Natomiast jeżeli chodzi o bossa,
Ale pełna nazwa bossa.
na pewno jest Okami, bo Okami to Bóg. Oga, Oga, Ojej, no z pełną nazwa bossa Skarabossa, no przecież to jest, nie wiem, no.
No pół punkta już masz. Nie wiem, czy cię to pocieszy.
Narukami to jest to, to Narukami no Ogosho to jest ta. Ja mam po prostu przed sobą shorta, który kiedyś robiłem o tym Skarabosie, nie? Nie wiem, wiem, że ma Omikami w nazwie, tylko tyle.
Okej, jesteś gotowy?
Tak.
Shouki no Kami, the Prodigal Everlasting Lord of Arcane Wisdom.
Shoginokami, okej. Okay.
No przykro mi, nie umiesz odpowiedzieć na Extreme, znaczy, że nie znasz nic o Genshinie.
Tak dokładnie, po prostu ja w ogóle nic nie znam, tak naprawdę po prostu strzelałem.
Tak.
Zwłaszcza w tym oceanidzie.
No, <laughs> w tym oceanidzie tak strzelałem. Strzeliłem 7 z 8. No dobra, no to w takim razie byłoby to na tyle, jeżeli chodzi o część quizową. Dajcie znać, czy wy odpowiedzieliście na pytania, bo pewnie sobie odpowiadaliście, jak oglądaliście ten odcinek. No i co mam jeszcze wam powiedzieć? No wesołych świąt, bardzo dziękuję za 5000 subskrypcji. Możecie dać opinię na temat tego quiziku, czy zobaczylibyście coś takiego w przyszłości. Dajcie znać, bo może coś takiego zrobimy. <laughs> Natomiast, tak jak wcześniej wspominałem, wesołych świąt, wesołego Bożego Narodzenia, wesołego jajka, szczęśliwego nowego roku w sumie. Tak, to jest taki świąteczny odcinek. Mam nadzieję, że w tych dniach wolnych czasami znajdziecie czas na poobejrzenie coś ode mnie. <laughs> Dobra, ale no jeszcze raz dziękuję też za 5000 subskrypcji, fajny prezent na święta. No i mam nadzieję, że za rok jak będę robił taki specjal, no to będzie już 10. <laughs> Ho, to wie, zobaczymy. Może więcej, może mniej, to w sumie zależy głównie ode mnie. No i od mojej motywacji, tak. Czy Eksplozja chcesz coś dodać?
Dobranoc.
Okej, no to w takim razie dobranoc. Więc miłego dnia, kiedy tam oglądacie, dobrych wishy i adios.
Dobranoc.
Co?
No dobranoc, a nie adios.